Hej, cześć, witajcie, z tej strony Piachu i dziś witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dziś, jak widzicie, mam 12 tysięcy pucharków. Ale to nie, bo dwa megaboxy dziś otwieramy, tak. To jest nasz dzisiejszy cel. Brakuje nam 48, akurat tu też mam 48 przy żetonach graj, no a w zadymie. Pokażę wam właśnie. Misję. Misję, misję. O, jednego pokonać. To sobie tutaj zagramy zadymkę. I otworzymy sobie dwa mega boxy. A i w ogóle mam Nani, to też wam pokażę. Nie będziemy nim grać, czy nią, to właśnie nie wiem. Bo wszyscy mówią, że to ona. Kurde, ja nie wiem. To takie Supercell daje takie dziwne imiona. Ojej. Dobra, jak przegramy, to nic się nie stanie w sumie. Po prostu pokonać jednego zadymiarza jakiegoś musimy. Ja, blisko było. Ta Penny to ma szczęście. Ale dobra. Bea wziąłem, bo ona dużo bije. No, trafiłem i jest! Mam to. Ach, dobra, nie wiem, czy to wygramy. Przewinę wam, chociaż nie wiem, czy warto przewijać. Może sobie oglądajcie. Albo dobra, przewinę, jak będzie minuta. Dobra, słuchajcie, jest minuta, no możliwe, no minuta w sumie została, jest 1-1, Mortis strzelił, bo wszystkich tam popykaliśmy. Może na to wygramy. Chociaż może to wygramy. Ej, daj, nie, kurczę, gdybym nie miał tego jednego ataku, to może gdybym przeszedł za tą belkę, to może i bym strzelił, no ale nie jestem pewien z tego. W sumie mogłem wam wtedy nie przewijać tego. No, nie wiem w sumie teraz. Dobra, o nie, auto używam. I, ajajaj, myślałem, że już będzie i ten moment taki. Ale dobra, już to mam w sumie, więc nawet jak przegramy, to dla mnie nic. Już to mam. Wow, ładnie, ładnie. Bum. Bum. Nie trafiłem. Bum. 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 Nie trafiłem. Masz, Mortis. Bum. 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 Trafiłem go. Dobrze, Penny, Penny. Weź tą piłkę i strzel z ulta i tyle. Ja bym podał wtedy Mortisowi, ale Mortis... O, dobrze.
Kurczę, nie, no i nie gadaj, strzelam to. Chociaż, ej, Mortis to wybronił, dobrze. I mamy ulty dwa. To jest, oj. Tego się mogłem obawiać. I jest! Strzeliła! Brawo! Brawo, Penny, bot 3. Proszę bardzo. Nie gram na boty, nie martwcie się. Zdobyłem to. Zdobyłem! Otwieramy sobie dwa megaboxy. No to zacznijmy od tego może, co będzie, co będzie, co będzie i piąteczka. No niestety, Tara, Brock, Nita, Penny i Poco. Chociaż coiny dostaję, nie? A tu czy coś będzie? I szósteczka! Szósteczka! Moi państwo, mamy szósteczkę. Mogę mieć Star Power do Daryla, bo go nie mam. Bibi, Rico, Brock, Kiełek, Dynamike i... A nie, gadżet. Do kogo? Do Nity. A. No dobra. Myślałem, że będzie Star Power do Daryla. Pomyliłem się. A więc... No ale szósteczka w Megaboxie. Każdy lubi szósteczki w Megaboxie. O, E. I od razu ją sobie ulepszę na ósmą moc. Już Darylowi będę wbijał. Ja tylko go no, pokażę. O. Proszę bardzo, Daryl. A to było na tyle. Krótki, bo krótki, ale dzięki, że oglądaliście.